Witam Was na drugim odcinku Minecraft Wieśniacy na moim kanale. O kurde. Deszcz jest. Jest deszcz. Czy mogę Weather Cleara zrobić? Dobra, stąd chyba mnie nie dosięgnie wzrokiem. A jednak. Dobra, miałem. Zginąłem, tak. Widać. Oh no, oh no. Nie. No, tutaj wcześniej zginąłem. A też później. Tak, ucieknę im jak najdalej. Żeby mnie tylko nie widziały. Dobra, gdzieś na wsi zginąłem z emeraldem, którego kupiłem od villagera. Tak. Czy on mnie widzi z tej odległości? Dobra, uciekam, uciekam. O, tutaj zginąłem. Tak, tak, tak. O, emerald. Tak, mam emerald w rączce. Też miałem dużo bonmila. Ale oczywiście... O, założę... Ej, gdzie jest mój kask? Aha, pewnie się zepsuł. Dostałem go od zombiaczka. Teraz mogę już walczyć z tamtymi zombiakami, co mnie szukały. Tam jest chyba ich banda. Nie, to są tylko dwa. Ale ile ja mam tego? Aj, jeszcze dużo. Jeszcze 28. O, bonmila sobie zrobię. Kolejnego. Ej, to ja... O kurde. Dobra, ja sobie zrobię teraz chyba łuk, żeby móc w dużej odległości zabijać zombiaczki. Przepraszam, nie dotrzymałem słowa i nie mam łóżka jeszcze. Może najgłupszy crafting na świecie. Jak zrobić wełnę z wełny i bombila? Najgłupszy crafting na świecie. Polecam. Mortex Go.
Kurde. O kurde, mam mało serduszek, mam półtora serduszka. Dobra, dobra, zjem sobie. Dobra. Przeżyję. Tak, przeżyję. Boże, Boże, jak się. Chyba niedługo zrobię taką serię ciekawostek. Ej, co to jest? Co to jest? A nie, myślałem, że to szkielet. Nie no, szkoda, że... Ej, a mogę weather clear zrobić na tym levelu? Widzą mnie. Clear. Dobra, jedna nie. Uuu, czajnerski. Czajnerski. Czajnerski, czaderski. O nie, nie, nie. Pewnie jeszcze trzeci będzie. O, nie dał mi swojej zbrojki. Szkoda. Ale naprawdę? Nie dał mi. A nie, myślałem, że to Enderman. Tylko koń. Kurde, weather clear musi być polepszona pogoda. A teraz będzie szybszy i będzie mi łatwiej go zabić. 3 hity na zombiaczka. Co? 4? Ej, ile ja już tego mam? 15. Dobra, będę teraz z łuku ich rozwalał. Choć mam mało strzał. Dobra, na razie będę z bliska ich rozwalał. Moim kozackim mieczykiem. Dobra. Ja to zboże... Boże, prawie bym spadł. A tutaj to mam. Jestem taki nieogarnięty Minecrafter. Tak, tutaj są ziemniaczki. I ziemniory. Powinienem móc kupić od jakiegoś Villagera Emerald. Bo za 18. Dobra, za Bonmile będę to robił. Tak. Kolejne, kurde. Ziemniory. Dobra. Tych czasu najbardziej. Dobra, to będzie 20, 36 w sumie. To jeszcze 7. 36, tak, 30. O, już chyba mam. Nie, jednego mi brakuje. Jednego, jednego, naprawdę jednego. A za pointusy nie można? Nie, no pewnie w jakiejś innej części. Pewnie na tym odcinku będziemy albo szukać sposobu na łóżko, na zdobycie łóżka, albo emeraldy zbierali. Nie wiem, czy chcecie, żebym zbierał. Co? Nie, prawie bym jej dał. Na przykład, ej, czy mogę go ożywić? Oj. Jeżeli... Nie, go da się tylko zabić. Nie, będzie więcej bone meala. Nagrywam. Dobra. Mój ojciec mi przerwał w nagrywaniu. Tak. Więc idę po ziemnioki. Tutaj są ziemnioki. Tak, świetnie. Wiedziałem, że mogę na was liczyć moje ziem. Idealnie. 36 to będę miał już aż 3. Szkoda, że nie można zrobić sobie żadnych dobrych itemów z emeraldów, na przykład zbrojki, to byłoby koksu. Na modach tylko da się. To jest słabe. Powinno się na normalnym świecie dać. Bo emeraldy są takie klejnoty w ogóle. Po co na normalnym świecie, na prawdziwym, by ktoś chciał mieć na przykład diamentowy miecz? To jest przecież głupie. Diamentowy miecz żelazne na świecie się robi. Kurde, już czekam aż tyle na tego villagera.
Ty jesteś głupia. Świneczka. Jeżeli widzieliście jakiegoś villagera tutaj, to szkoda, bo ja nie widziałem. Bo na pewno bym zauważył. A wiem, jakie to farmery, bo ja na razie zbieram od farmerów i klerików. Kurde, muszę się najeść czymś. Dobra, przypalę. Później zrobię jeszcze domek tutaj gdzieś i będę tam się rozwijał. Dobra. Teraz przepalę. Tak, to. No ale nie mam węgla. Co mogę przetopić? Nie, to nie było tutaj. Boże, prawie. Nie mam nic, co można było przepalić. To będę na razie zbierał to. Dobra, kurde, powinienem już mieć na tym etapie żelaza dużo. 7 tylko. Bieda. Level tylko mamy wysoki. Nie no, powinniśmy w tym etapie gry już... O kurde. Jakiś spawn i... Nic. O, widzę. Tam zginęłem. Nie ma go, nie ma. Tutaj pewnie są moje itemki. Nie, tutaj byłem. Dobra, on tam będzie długo. O nie! Uciekam jak najdalej. Te mopki są wszędzie. Bym pomyślał, czy to jest jakiś mob. O, moje itemy! Itemki! No i znowu zginąłem. Powinienem mieć stały spawn gdzieś na tym etapie gry. O! Jaki?
No i znowu zginąłem. Jak będzie dzień, będzie lepiej. Dobra. Króciutki filmik byłby, gdybym teraz zakończył. Ale może... Nie wiem. Ej, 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 tutaj jest pochodnia. No szkoda, że... Ej, no muszę zmienić shadery, przepraszam. Dobra, muszę zmienić shadery.